Zadanie 19 z egzaminu ósmoklasisty 2024. Z trzech jednakowych klocków w kształcie sześcianu i jednego klocka w kształcie ostrosłupa prawidłowego czworokątnego zbudowano dwie wieże. Krawędź sześcianu ma długość 10 cm, krawędź podstawy ostrosłupa prawidłowego czworokątnego ma długość 9 cm, a jego objętość jest równa 324 cm3. Oblicz różnicę wysokości obu wież, zapisz obliczenia. Naniosłam już te dane z zadania na rysunek i wypisałam potrzebny wzór na objętość. Zacznijmy od policzenia pola podstawy ostrosłupa. Podstawą jest kwadrat o boku 9. W takim razie pole podstawy to będzie 9 razy 9, czyli 81 cm kwadratowych. Następnie wiemy, że jego objętość to jest 324 cm3. Możemy więc podstawić to do wzoru na objętość. 1 trzecia razy 81 razy h równa się 324. 3 i 81 skrócimy przez 3, zatem 27h równa się 324 i obustronnie podzielimy to przez 27. W takim razie h będzie wynosiło 12 cm i jest to wysokość tego ostrosłupa. Wysokość całej wieży pierwszej to będzie w takim razie 10 dodać 12 cm, czyli 22 cm. A wysokość wieży drugiej to są dwie wysokości sześcianu, czyli 20 cm. Zatem różnica tych wysokości h1 odjąć h2 to jest 22 odjąć 20, czyli 2 cm.